Dobra, przerwa nagranie, kontynuujemy w takim razie grę.
Budzi ten.
I gdzie są apteczki?
O, weź defibrylator tutaj. No już nie ma, defibry zostały.
A dobra, to defa wezmę.
Dobra, wszystko wzięte, KD wszystko ma?
No ja mam wszystko przygotowane.
To wychodzimy. I teraz jest tak, że tu będzie będą burze co jakiś czas i wtedy trzeba się chować gdzieś, gdzie, bo wtedy idzie horda.
Kurde, coś mi zasłania.
I tu nadal będzie dużo łyczek, więc nie strzelać w pole.
Gasić latarki.
Nie, nie, właśnie nie. Tu latarki trzeba mieć. No chłopaki, ustawcie się za mną. Pojedyncza kolumna za mną, okej.
Ciri mnie bije.
Pojedyncza kolumna za mną i lecimy do przodu.
Ale fajnie wygląda postać.
Jeżeli będzie rura, to wskakujemy na nią.
Uwaga na chargery, one mogą was zepchnąć.
Wiem. Rura, wskakujemy na rurę. O, Hunter! Hunter na mnie, szybko, szybko, szybko! Kurna!
Witch, witchka, witchka.
Szybko do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, szybko. Zanim się wkurwi. No i Rochelle.
Bierze mnie, jockey, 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 jockey.
Podnosicie ją, osłaniam. A, czy coś tu się zrespiło? Nie, dobra.
Smoker.
A już nic nam nie zrobi.
Crazy sons of bitches mess me up.
Fier, to masz to. Ja dobra, ja wtedy. O fuck, nie. A dobra, nie jest, nie tego. Nie wyleciał z niego kwas. Dobra, i lecimy na dół.
Uwaga, bo tu łyczka na dole jest. Zawsze tak jest.
Znaczy wiesz co, oni tutaj się...
Nie zeskakiwać ze schodów.
My idziemy górą. My idziemy górą.
Hunter, Hunter! Uwaga. Hunter, uwaga! Fly, o nie, fuck! Ale go skillowo odepchnąłem. Całym na farcie. Burza do domku tego! Do domku. Do domku! Bo się przeziębicie jeszcze. Ale to jest adrenalin szybko. Clive, chodź na górę, bo jak cię smoker weźmie, to będzie problem. I dlatego ja chciałem reanimać, bo wtedy tak fajnie teraz było. Żebyśmy siebie nie widzieli.
O, kto mnie bije?
Zombie za tą prawdopodobnie.
Pipe bomb.
No ja już mam.
Rochelle, ale ona już nie żyje praktycznie.
O nie, Ciri.
Nie, jak Rochelle zginiesz naj... Ej, co jest? Jockey, jockey, jockey! Zagnój.
Reloading.
Dobra, i lecimy tutaj. Rochelle najwyżej wskrzesimy defibem.
No gdzieś jest boomer.
Też słyszę właśnie. Gdzieś na dole. Za tą ścianą jestem. O, dobra. Idziemy tutaj do tego tutaj domku, bo tutaj... O, właśnie widzę już pilsy tam są. Niech ktoś bierze pilsy.
Ja mam pilsy.
Weź tak, daj Rochelle pilsy i weź następne.
Just take this.
I weź się tutaj. Ja sobie zmienię broń, bo mam trochę mało amunicji.
Po róże jakbyśmy szli najlepiej tutaj, no.
Tak. I lecimy dalej.
Po róże tutaj.
Tutaj rura. Rury są dobre w tej kampanii dla nas.
Rura to twój przyjaciel?
Mój przyjaciel rura.
O nie, burza. Ja bym tu został na róże.
Burza.
Albo na tą platformę bym szybko.
To siedzimy tutaj możemy tylko. Wystarczy. Czekam na hordę. Hunter?
Widziałem tam doby.
Zabiłem. Akurat błysk jest błysk błyskawicy, bo pomógł.
Fajne, że te kamizelki lubelskowie ten odbijają się, jak światło pada.
Dobra, lecimy dalej. A jak coś tutaj się zrespiło? Nie. To są bronie, jak ktoś nie ma ammo.
Reloading.
Już mam wyciszoną broń. To nie ma nie. Boomer! Nie ma. Odskoczę na dół. Trochę się połamiecie, ale bez przesady. Aha!
Kurde, na co ja spadłem?
<laughs> Miałeś wystarczająco mało HP.
Ała, nie, ja już nie żyję praktycznie. Nie, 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 nie. On się na mnie skupił. Nie, ja zginąłem już, już zginąłem, już zginąłem.
Masz stary ekran?
No.
A dobra, to mam defiba. Dobra, tank zginął, tank zginął.
You seriously cannot go down again.
Dobra, a ten tank mi zaskoczył, myślałem, że to boomer.
Because if you do, you're not gonna make it.
Burza. Cofać się.
Tutaj do tego.
Albo do tego.
Tutaj znaczy, tu macie mołotowy. I za biurko.
Ja mam pipe bombę.
No, spokojnie sobie tego. W ogóle Janka to na szatana.
No, kolejna?
Dalej.
A.
Oj.
Zbliża się atak, uwaga, będzie horda. Bo mam na szczęście napisy pełne i wiem takie rzeczy.
Ja też mam.
A co coś było? Coś się... O, dwa defibry tu są.
Defibry...
No, ta gra dba o nas.
A da, tu jest safe house już.
Ta gra nas kocha.
O fuck, jeszcze są. Dobrze.
Ta gra dba o nas, widać. Wie ta gra, że my zginiemy.
To nie jest wróżba tego, że za chwilę zdechniemy. A da, tu jeszcze jest safe house. W którym zostawiliśmy zapasy.
Hey, wait a second. I gotta heal.
No i są dodatkowe apteczki. No. Dobrze, że w ogóle zostawiliśmy tutaj, bo byłoby cienko z nami.
Okay.
Jesteśmy panami świata, dokładnie.
No nie, Rachel zrobiła. Ciri.
To teraz finałek.
Tak.
A, trudne.
No z tą burzą. No, ale przynajmniej gramy na realizmie. To by było OP. Że byłoby overpower dla nich. Żebyśmy tutaj, kurwa, byśmy się tak wyłożyli.
Tak by było.
Dobra.
No nie, no to jestem buksem. Pilsy, są pilsy.
Da, Rochelle się uleczyła. Niech ktoś weźmie apteczkę zamiast Rochelle. Fire, weź apteczkę, bo ci Rochelle zabierze. Defib nie będzie nam potrzebny.
Już.
Nie wiem.
Okej, już zabieram.
Goddamn town's flooded.
Dobra, lecimy. Teraz wracam do tego miejsca startowego, nie? Tam są te apteczki, które zostawiliśmy.
Excuse me!
Excuse me. Excuse me. Po dachach to najlepiej, najszybciej się ucieka. Bo tam jest woda i wiecie. A i tak będziemy musieli przez kawałek przechodzić. A to nie teraz. Uczyłem się parkouru przez 5 lat.
A konkretnie jeden dzień, ale okej.
Ty nie umiesz alkiem słabo się posługiwać.
Smoker gdzieś? Tam gdzieś jest smoker wystrzelam. Widzicie taki dym?
To ja sobie zwiedzę ten domek i może to coś tu być.
Ona na plecy wjeżdża, więc fire uważaj.
Tak, ja tylko sprawdzę jeden dom, okej?
Ja jestem tutaj z tobą.
Zawsze coś w takim domu może być.
Da, jeden smoker padł. Został jeszcze Hunter, który gdzieś się czai.
Czysto, nic wartego uwagi.
Hunter, Hunter, plecy. Coś. Tak, jest tam.
Burza.
Dobrze. Razem się trzymajmy, blisko siebie. Kupę się zbierzmy. Kupę nikt nie ruszy.
Gdzie wy jesteście?
Fire! Nie idź sam! Ej, fuck, jockey, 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 szybko, szybko, szybko. Racja. Szybko! Ej!
Nie mogę, kurde mal.
Nie dało się
Podpalili mnie.
Blisko jezioro jest w swoim jeziorze. Ale nie jest.
A mi ekran tak mnie bili ci zombiacy, więc nie mogłem cię trafić w ogóle.
<laughs> No niestety.
Znaczy trafić nie, i nawet trafić tego jokeja.
No niestety to jest ból tych normalnych zombiaków. Ale klimat tutaj jest, ta burza mi się bardzo podoba.
Tak.
Tak. A to jest przesrane, bo tu będziemy się wolniej poruszać.
Reloading.
Da, zginął, dobrze. Dobrze poprowadzona akcja.
Nie, o wiele bardziej mi się podoba mój miecz świetlny. Wiem, że to łom, ale okej.
<laughs> Najszybszą bronią w grze jest pałka policyjna. Pałka CG.
Ale pałkę trudno ją zdobyć.
On mimo najczęściej jest... Charger! On najczęściej wypada z policjantów, albo się pojawiają gdzieś na mapie, ale to w niektórych tylko kampaniach. Gdzieś tam jakieś tam większe miasta.
Adrenalinę mam.
Ale to na zombie policjanci są najgorsi, bo oni to wpierdalają. Bijemy wszystko.
Reloading.
W tym domku może coś być. Ciekawego.
Jak są pilsy, to dla mnie.
Hunter! Dobra, padł.
Tu jest defibrylator.
Reloading.
Tym zombiakom fajnie się oczy świecą w ciemności. Burza, wraca do domu.
Wracamy. Na schody, na schody, na schody.
Idziemy na górę, no.
Fire, chodź, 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 chodź. Na schody, na schody, na górę.
Ja tutaj górę sprawdzam, czy pilsy mogą być jakieś czy coś. Ale niestety w tym przypadku ich nie ma. Ale atak idzie. Zamykamy drzwi. Ale ja tak uwielbiam burzę w realu, to szczególnie. Ej, Joker, Joker, szybko, szybko. Bo mnie wyprowadzi za chwilę gdzieś pierdolę.
One shot, one kill.
Ja tak... Ej, boomer tam jest? Ja tak uwielbiam burzę w realu. Jak i w grach niektórych, jak to jest dobrze zrobione. O, safe house tu jest.
Charger.
Charger. Ej.
No to nie jest ostatnia misja.
To będziesz miał materiał na zapas. O.
I gotta heal. Healing. Cover me, please.
Gdzie? A.
No nie! <laughs> Co ona, kurde? Ten bot.
Bot, no, aimbot.
2012.
2012 najlepszy rok.
Koniec świata.
Nie, GTA 5 chyba w 2012 było.
Nie, dla mnie, według mnie, jeżeli chodzi, to jest dla mnie najlepszy rok.
Ty kurde.
<laughs>
<laughs> 9,8. To powinno się tak akurat 997. Numer do kłopotu. Gdzie są apteczki?
Nic nam nie zostało, kurde.
A tu są apteczki.
Adrenalina. Bardzo dużo adrenaliny.
Tu są apteczki. Ej, chłopaki, tu są apteczki na półce i defib jest.
Hey, what if we turn on the burger tank sign?
Ale chyba na wszyscy apteczki będziemy mieli.
Wpis do adrenaliny, jak chcecie.
Ej, śpijemy? Nie, dobra, to lecimy.
Daj w żyłę, dawaj.
Ja sam adrenalinę mam. Tam gdzieś pilsy były. Da. I teraz jest finał i teraz tutaj Burger Tank musimy. Bo jest osiągnięcie, żeby zabić tanka tylko broniami do... Wyobrażacie sobie?
Kurde, ten błąd ta gra.
No pewnie się da jakoś, jak się ma dobrą ekipę w czterech. Jeden ma piłę, reszta jakoś normalnie nawala z pałek policyjnych na przykład.
No.
Jeszcze podobno jedną z szybszych broni do walki wręcz jest nie katana, tylko ta. Maczeta, ale tego bliskiego.
No co mnie bije? A.
Uwaga, burza. Do środka. Oczyścić wnętrze i tak dalej. Bierzcie pilsy, tutaj macie apteczki. Tutaj w szafce też apteczki jeszcze. Więc je dobrze używajcie.
Apteczka to jest.
Ale dobra, teraz plan jest taki, siedzimy na górze, nieważne co,
Mołotow. No tak, siedzimy na górze, nie?
bo tutaj nie ma wody.
Standardowo.
Dobra, chłopaki, chodźcie wszyscy na górę i ja uruchamiam to.
Standardowo na ten, na to.
Clive, dobra? Odpalam. Neon włączony.
Ciri, chodź szybko do nas.
No, atak się zbliża.
Hihihi.
Najlepiej być po prostu blisko siebie. Smoker jest gdzieś, uwaga.
Boomer.
Boomer też. Ale smoker może ściągnąć na dół, więc dużo może nam zrobić.
Widzę go. Na...
Zabij.
Tam, po dachu, tam, gdzie?
Będzie wydawał ten dźwięk, jakby już miał tego. O, dobra. To są pilsy to są pilsy i pipe bomba jak coś na tym dachu. Hunter. Na tym tutaj poddaszku, że tak powiem, to są te piguły i te... I pipe bomb. Teraz tank będzie. Więc się przygotujcie. Tanka to mocno musi.
Po lewej na pewno wyjdzie. No.
Jest, tak jest na lewo, pewnie. <laughs> Moje przeciwko, ale...
Gdzie on jest?
Ktoś już ścina. Kamień, uwaga. Fuck, spadłem na dół.
Już po. Już koniec?
Dobrze.
Ten? Nie, fala, fala.
Nie, jeszcze druga fala.
Fala, dobra.
Jeszcze druga fala zombie i drugi tank. Ej, ja idę sobie na dół po amunicję. Ej, teraz pytanie, gdzie była ammo? Czy było ammo?
Szybko, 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 osłaniam was, osłaniam was. Bijaj na górę.
Lecę tylko. No tu wolno biegam, wiesz. Niestety. Jakbyś mi w ryj to trzeba dać. Jak to wyglądało pięknie.
Właśnie muszę sobie obejrzeć w końcu trzeci sezon The Walking Dead.
Ale gry czy tego? Czy serialu?
Serialu.
Dobra, dzięki.
Grę to ja sobie kupuję. Spitter, Spitter, o kurde, ale.
No ale trzeci sezon to po prostu zapowiada się fajnie, to ma w zasadzie cały ten fabuła.
Ja wszystko obejrzałem z sezony The Walking Dead. I sezon siódmy trochę jest taki ciekawy. Bo Negan, wiecie.
A mi chodzi teraz o grę, a nie o tego.
No wiem, ale mówię o tym teraz.
Ja z serialu tylko może z trzy odcinki obejrzałem.
Ja z serialu obejrzałem dwa sezony.
Ej, skoro jest Jezus, Jesus ten w grze The Walking Dead, to Negan też będzie?
Tank jest gdzieś, a ja spadłem na dół. Bo cały czas zapominam o tym, że jest gra tam.
Tank z tyłu.
O fuck.
Dobra, dead.
Dobra, lecimy.
To już chyba pora się spieprzać.
Chodźcie tutaj na port. Tylko uwaga na Chargera, bo on może wywalić na tego. Tam do wody i instadead to jest. No według tego wszystkiego już powinien być tutaj ten.
No.
Czemu nie ma tego?
Ja mam pipe
Tylko czego nie ma?
O, płynie, płynie coś.
jak coś.
Słuchać.
Nie, zaraz będzie.
Ta, płynie, płynie. Pipe bomba, pipe bomba.
Brrr.
To ma pipe bomba. I uwaga, ktoś na na Chargera od tanku od siebie.
Brrr.
Tank leci!
Burger time.
Na górze, szybko, na łódź! Wszyscy na łódź, szybko!
Nie, Ciri.
Ratujmy ją! Dobra, niestety. Musieliśmy ją zostawić.
No nie, Ciri.
Ku pamięci Ciri.
Zaklinasz deszczu. Ku pamięci Ciri, tak. Nie będzie następnego Wiedźmina, nie będzie Wiedźmina 4.
Nie będzie 4, nie będzie, nie będzie.
I walk through the valley of shadow of
No, w 40 minut udało nam się to zrobić.
No bo nie było żadnych takich, wiesz, nie skończyliśmy śmiercią
and
Akcjonów.
wszystkich.
Trudności.
no
Action. <laughs>
Nie było akcjonów.
'cause I'm blind to it all in my mind.
Użyte apteczki 4. Użyte defibrylatory, widzicie?
Nothing come me,
Tylko ja. Jako jedyny, tak. Wcale to nie był mój misterny plan.
'cause I know I'll kill my
No nie!
Ja.
Co za...
they come.
A w specjalnych to ja mam najwięcej zabitych.
To przecież ja zabiłem najwięcej.
I zwykłych też.
Surely goodness and mercy will follow me all the days of
<laughs> Najmniej odniesionych obrażeń niestety nie będę ja.
Zwykłych zarażonych jestem lepszy od Clive'a.
my life, and I will dwell on this earth
<laughs> 25 ognia przyjacielskiego. No ale cóż, no shotgun, no.
O!
53. Obronię to
evermore.
Ale celności cię pobiłem.
masz już. Uleczonych. A i celność o 2%, bo ja miałem, ale zauważyłem, miałem shotguna.
Said I walk beside the still waters, and they restore my soul.
Celność ja mam cały czas taką samą, cały czas mam 16. No, tylko tyle zombiaków zginęło?
But I can't walk on the
No bo
No.
path of
jak on wyszedł, to jak on wyszedł, to się zrestartowało.
To była krótka kampania.
W sensie, że zrestartowało jego kille, nie? No ale mało zabijaliśmy, bo to były duże odstępy.
Aha.
Przecież nie wychodziliśmy.
Ale ty wyszedłeś.
A.
To ja proponuję się. Nie, bo to też tak dziwnie działa. Ale też były duże.
Dobra, to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobała ta kampania.
Na razie.
Zostawcie lajka w górę, jak chcecie, możecie subskrybować. Jak chcecie być głupimi hejterami, to możecie łapkę w dół lub niegrzeczny komentarz.
Dajcie donata.
<laughs> Był ze mną Bartos i był FireLake.
Na razie.
I także wpadajcie na mojego streama, bo tam nieraz, bo ja tak głównie streamem teraz się będę
No cześć.
Pamiętajcie o donatach.
zajmować.
Tak, ja też się tam pojawię, czasem Bartos się pojawia, ale to rzadko.
Nie, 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 nie. No, bo FireLake jest tym moderatorem.
No bo ja nie chcę przypominać, kto mnie mówił, że się dawa o 19 i ja do 23 na niego czekałem, a on był offline na Steamie.
A, i szukamy jeszcze jednego tego
Ja to pewnie znajdziemy, nie wydaje mi się, żeby ktoś zgłosił się, ale zobaczymy.
kompana.
I tak zanim ty wrzucisz ten film, to my pewnie znajdziemy jeszcze 5.
No. <laughs> Pewnie ja.
Na kontrę.
Dobra, to trzymajcie się, cześć.
Bo ty za rok to wrzucisz.
Tak, i ci kurwa tam za rok ty. Challenge accepted.